Dzień ósmy nowenny, 17 marca. Józef, oblubieniec Maryi Dziewicy, przybrany ojciec jej syna, nie był kapłanem, ale miał udział w kapłaństwie powszechnym wiernych. A ponieważ jako ojciec i opiekun Jezusa mógł trzymać go i nosić w swoich rękach, dlatego kapłani zwracają się do Józefa z gorącą prośbą o to, żeby mogli z taką czcią i z taką miłością sprawować eucharystyczną ofiarę, z jaką on spełniał swoją misję przybranego Ojca, Syna Bożego. Te ręce, które dotykają ciała eucharystycznego Chrystusa, pragną wyjednać u świętego Józefa łaskę takiej czystości i takiej czci, jaką ten święty cieśla z Nazaretu okazywał swojemu przybranemu synowi.
Święty Józefie, który zasłużyłeś na to, by dotykać i nosić z szacunkiem w swych rękach jednorodzonego Syna Bożego, zrodzonego z dziewicy Maryi, prosimy Cię za wszystkich kapłanów, aby jak Ty mieli łaskę służyć przy ołtarzach Boga w czystości serca i niewinności postępowania.
Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupiciela świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco, jedyny Boże, Święta Maryjo,
Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
przesławny potomku Dawida,
Módl się za nami.
światło patriarchów,
Módl się za nami.
oblubieńcze Bogorodzicy,
Módl się za nami.
opiekunie Odkupiciela,
Módl się za nami.
przeczysty stróżu Dziewicy,
Módl się za nami.
żywicielu Syna Bożego,
Módl się za nami.
troskliwy obrońco Chrystusa,
Módl się za nami.
Sługo Chrystusa,
Módl się za nami.
Sługo zbawienia,
Módl się za nami.
Głowo Najświętszej Rodziny,
Módl się za nami.
Józefie Najsprawiedliwszy, Józefie Najczystszy, Józefie Najroztropniejszy,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Józefie Najmężniejszy,
Módl się za nami.
Józefie Najposłuszniejszy,
Módl się za nami.
Józefie Najwierniejszy,
Módl się za nami.
Zwierciadło cierpliwości,
Módl się za nami.
Miłośniku ubóstwa,
Módl się za nami.
Wzorze pracujących,
Módl się za nami.
Ozdobo życia rodzinnego,
Módl się za nami.
Opiekunie dziewic,
Módl się za nami.
Podporo rodzin,
Módl się za nami.
Podporo w trudnościach,
Módl się za nami.
Pociecho nieszczęśliwych,
Módl się za nami.
Nadziejo chorych,
Módl się za nami.
Patronie wygnańców,
Módl się za nami.
Patronie cierpiących, Patronie ubogich,
Módl się za nami. Módl się za nami.
Patronie umierających,
Módl się za nami.
Postrachu duchów piekielnych, Opiekunie Kościoła Świętego, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Módl się za nami. Módl się za nami. Przepuść nam, Panie. Wysłuchaj nas, Panie. Zmiłuj się nad nami.
Ustanowił go Panem domu swego
i zarządcą wszystkich posiadłości swoich.
Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy, oddając mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.